Yo, siemaneczko, ja jestem Krystek. Dzisiaj zagramy sobie w Stumble Guys. Dzisiaj będzie tytuł o trikach. Pamiętacie ostatni odcineczek, widzowie, z mojej reakcji na skina Egi Wegi? Obejrzcie sobie, bardzo, bardzo fajny jest. A teraz zaczynamy na triki na Block Dashu może pierw, widzowie. To jest taki, widzowie, poradnik na triki. To jest poradnik, jak zrobić triki na Block Dash lub na innych mapach. Taki poradnik dzisiaj będzie. Dzisiaj może 20 łap w górę. Od razu w odcinek z poradników. Napiszcie w komentarzu, jak lubicie poradniki, widzowie. Bo ja bardzo. U innych graczy. Na przykład u szeryfa. To jest pierwszy trik. Pokażę wam, jak mi wyszło. To jest klacze Block Dash. To jest klacz na Block Dashu. Tak samo wam pokażę od różnych stron. Albo po prostu normalny klacz. Aj! Ale już wiecie chyba, jak to zrobić. Po prostu muszę tak wybić się, widzowie. Dobra, Jakub ma grupę. O nie! Okej, let's go. Dobra, zobaczmy to, widzowie. A jest jakieś nowe wydarzenie. Ostatni Stumbler wygrywa. Ono już było kiedyś, widzowie. I tutaj też oczywiście pokażę wam poradnik. I jutro, widzowie, co rusz będzie nowy poradnik ze Stumble lub z innych gierek, widzowie. No i łatwo będzie. Pamiętajcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo już jest 19 subskrypcji, a my lecimy po 30. Nie po 20, bo już było 20. Widzowie. Jakiś taki miły komentarz napiszcie, czy nauczyliście się z tego poradnika sporo trików. Napiszcie w komentarzu, czy się nauczyliście. Bo to jest taki poradnik. Tak jak mówiłem. Poradniki bardzo często widzę, łapki wchodzą na poradnik. To jest kolejny poradnik. Wystarczy wskoczyć, widzowie, na...
O nie! Kurde. A kolejny, widzowie, trikiem będzie na Icy Heights. Będzie to sami trik. Będzie to sami trik, tak jak mówiłem, widzowie. Napiszcie, jak wam się te poradniki podobają. Bardzo warto oglądać takie poradniki. Bo oczywiście wtedy możecie się nauczyć sporo trików. A napiszcie, jakie filmy lubicie z moich gier. Jaki lubicie najbardziej, bo ja nie wiem, widzowie, które wybrać. Pet Simulator X, czy Minecraft, czy Roblox, co lubicie? Napiszcie w komentarzu. I tak jak mówiłem, miły komentarzyk, przypnę serduszko. I napiszcie też, czy coś tam się nauczyliście, chociaż trików. Trików się nauczyliście, patrzcie. To jest kolejny trik. A kolejny trik to skakanie na grzybkach. Albo nie, pokażę wam, widzowie, kolejny nowy trik. A czekaj, nie wyszedł mi, widzowie, nie wyszło mi. No, teraz mi wyjdzie. Nie wyszło mi. O! Widzieliście? Tak! Widzowie, wygląda ten trik. Chcielibyście się go nauczyć? Można w dodatku jeszcze wyskoczyć poza metę. Dzisiaj, widzowie, sporo trików się nauczymy. Oczywiście oglądajcie mój poradnik, to się nauczycie sporo. Widzowie, nauczycie się bardzo sporo. Ze wszystkich map oczywiście triki będą. A na kolejnej mapie teraz będziemy robić sobie na Super Slide No Water Challenge. Albo te stare triki pokażę wam. No Water Challenge to będzie później na końcu. Ostatni trik będzie na poradniku. Nie wiem, ile minut będzie mój film trwał. <clears throat> Bo troszkę, widzowie, map jest. Nie pamiętam, ale chyba około 19 map gdzieś. Więc no będzie sporo minut nagrywania pewnie. No ale, widzowie, poradnik będzie na pewno gites. No i teraz mamy Super Slide, ścigamy się do mety oczywiście. To jest pierwszy trik. A kolejnym trikiem jest to.
Kolejnym trikiem jest to, patrzcie, że można o tu sobie wskoczyć. Widzieliście o tym? A to jest nowy No Water Challenge, który poznałem. Nowy No Water Challenge. Aj, nie wyszło mi. No bo on jest zbyt trudny. Szeryf to robi często. Dobra. Nie! Dobra, widzowie, już robimy normalny No Water Challenge. Bo ten mi, widzowie, nie chce wyjść. Albo teraz. Co? Dobra, no szybko teraz No Water Challenge. Mówcie mi, widzowie, czy napiszcie w komentarzu, czy się coś nauczyliście. No bo ja już nawet umiem klacze na Block Dashu. Tylko nie aż tak dobrze jeszcze. Dobra, zagram sobie teraz z Jakubem. Napiszcie, czy więcej chcecie odcinków z tej gry, czy może z Minecrafta, czy z Robloxa. No czemu nie mogę wbić? Nie no, on nie ma grupy. Łamie. To nie gramy z takimi. A w ogóle teraz mi przeszkodziłeś w nagrywaniu, ale teraz widzowie może mapka Space Race. To jest ostatnia mapa i koniec, widzowie, na dzisiaj. Koniec, widzowie, na dzisiaj będzie oto ostatni. To będzie poradnik z filmu. No, gdzie robiłem po prostu triki, żeby was nauczyć. Żeby was, widzowie, nauczyć trików na Block Dash. Napiszcie w komentarzu, który trik umiecie z tego filmu. Jak umiecie klacze, to przypinam serduszko, pamiętajcie. I za miły komentarz tak samo. Ale takie normalne, takie z miłego oglądania, to ja sobie przypinam, bo ja jestem po prostu... Bo ja po prostu mam kanał, to ja sobie mogę przypinać komu chcę. Ale to jest poradnik z gry.
Gdzie musicie się nauczyć trików. Na block dash, ale to jest kolejny trik. Skoczenie na planetę. Już na pewno o nim wiecie. I tutaj przeskoczenie na kolejną. To jest bardzo łatwy trik. Patrzcie, tak samo to. Oj, kolejny trik to jest to. A idź. Muszę tam zaskoczyć. Czego mi... Nie, no postać mi nawet nie wyskoczy. Dobra, już tego triku nie robię, bo to jest za trudny trik. Ej, widzieliście, widzowie, który był? Mam nadzieję, że środek. Środek. A kolejny trik, że jak banany wyskakuje, to szybko lecicie za nim. No i tyle, widzowie, tutaj nie wiem, czy w ogóle... A nie, ja tu nie zrobiłem trików. Dobra, widzowie, jak wam się podobał odcineczek? A może jak zostawicie 400 łap w górę? Może 400? Nie, no zobaczmy. Może, widzowie, uda się. Jak nie, to będzie 10. Pamiętajcie, że subskrybujcie mój kanał, bo będzie więcej poradników o Stumble Guys. Pamiętajcie, że subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem oraz zalajkujcie. Może dzisiaj 400 łap w górę lub to normalne 10. Yo!